Wykonamy w programie Scratch grę, w której użytkownik będzie wpisywał wyniki dziesięciu działań podawanych przez duszka. Gracz będzie podawał wyniki mnożenia za pomocą klawiatury, zaś czynniki będą losowane przez program. Po wykonaniu wszystkich działań duszek wyświetli komunikat o liczbie zdobytych punktów. Na początku przygotujemy tło gry. Klikamy w miniaturę tła i przechodzimy do zakładki tła. W trybie wektorowym napiszemy krótką instrukcję do gry. Edytor programu może działać w trybie wektorowym lub bitmapowym. Tryb zmieniamy, klikając nazwę w lewym dolnym rogu edytora. Utworzenie tła w trybie wektorowym pozwala na edycję napisu w każdym momencie pracy, zaś tryb bitmapowy nie pozwala w czasie pracy poprawiać napisów w polu, które nie jest już aktywne. Wybieramy narzędzie tekst i klikamy lewym przyciskiem myszy na polu do grafiki. W wyświetlonym polu wpiszemy instrukcję gry. Aby przejść do nowej linijki, klikamy Enter. Teraz zbudujemy skrypt dla duszka kota. Klikamy w miniaturę duszka kota i przechodzimy do zakładki skrypt. I przenosimy blok z zieloną flagą na pole do budowania skryptów. Następnie utworzymy zmienne. Zmienna to nazwa, której przypisuje się wartość liczbową. Wykorzystamy trzy zmienne, liczba jeden i liczba dwa, które będą oznaczać czynniki w mnożeniu, oraz zmienną liczba punktów, która będzie potrzebna do zliczania punktów. Jeśli chcemy dodać do programu zmienną, musimy przejść do kategorii zmienne i kliknąć w przycisk Utwórz zmienną. W oknie wpisujemy nazwę zmiennej i akceptujemy przyciskiem OK. Piszmy liczba pierwsza. Po utworzeniu zmiennej na scenie pokazało się pole z jej nazwą oraz aktualną wartością. W analogiczny sposób utworzymy kolejne zmienne, które wykorzystamy w programie.
Jeśli chcielibyśmy zmienić nazwę zmiennej lub ją usunąć, klikamy prawym przyciskiem myszy na określający ją blok i z menu podręcznego wybieramy odpowiednią opcję. Albo zmień nazwę zmiennej, albo usuń nazwę zmiennej. W kategorii zmienne możemy również określić, które zmienne mają być, być widoczne na scenie. Aby ukryć zmienną, klikamy w pole ze znacznikiem. Widzimy, zmiennej nie ma na scenie. Ponownie ją przywróćmy. Na scenie możemy rozmieścić pola z nazwami i wartościami zmiennych w taki sposób, aby nie zasłaniały instrukcji gry. Teraz do bloku rozpoczynającego skrypt dołączymy dwa bloki z kategorii zmienne. Ustaw liczba punktów. W pierwszym wybieramy liczba jeden, w drugim wybieramy liczba dwa. Na każdym bloku napisem ustaw z liczbą zero umieszczamy z kategorii wyrażenia blok z napisem losuj liczbę od jeden do dziesięciu. Wartości na blokach nie będziemy zmieniać, ponieważ chcemy, aby program losował wartości od jeden do dziesięciu. Następnie przechodzimy do kategorii czujniki i dodajemy do skryptu blok z napisem Zapytaj What's your name? Za jego pomocą określimy, co ma się wyświetlić w dymku obok duszka kota. Przechodzimy do kategorii wyrażenia. Łapiemy blok z napisem Połącz apple i banan i umieszczamy w miejscu What's your name. Ponieważ napis w dymku ma składać się z trzech części, musimy wstawić jeszcze jeden blok z napisem Połącz apple i banan. Teraz uzupełnimy pola na zielonych blokach. W pierwszym i trzecim umieścimy bloki ze zmiennymi. W pierwszym polu wstawimy zmienną liczba jeden, a w trzecim polu liczba dwa. W drugim polu wpiszemy znak oznaczający mnożenie. Przed znakiem i po znaku zrobimy spację.
Następnie do skryptu dołączymy blok, za pomocą którego określimy sprawdzenie poprawności odpowiedzi udzielonej przez gracza i wykonanie poleceń w zależności od tego, czy podany wynik jest właściwy, czy niewłaściwy. Przechodzimy do kategorii kontrola i dołączamy do skryptu blok jeżeli to w przeciwnym razie. W polu po słowie jeżeli wstawimy warunek, który ma sprawdzić program. Przechodzimy do wyrażenia, wstawiamy zmienne oraz przechodzimy do kategorii czujniki i wybieramy odpowiedź. Po słowie to wstawimy blok z poleceniem, które ma być wykonane w przypadku, gdy gracz poda właściwą odpowiedź. Przechodzimy do kategorii wygląd. Wybieramy blok powiedz cześć przez dwie sekundy. W miejsce napisu cześć napiszemy dobra odpowiedź. Po słowach w przeciwnym razie umieścimy polecenie, które ma zostać wykonane w przypadku podania złej odpowiedzi. Też wybieramy powiedz i wpisujemy zła odpowiedź. Teraz chcemy, żeby nasz program podawał dziesięć działań. Przechodzimy więc do kategorii kontrola i wybieramy blok z napisem powtarzaj dziesięć. Umieszczamy go w skrypcie w taki sposób, aby w jego wnętrzu znalazły się wszystkie bloki dodane do skryptu, oprócz bloku z zieloną flagą. Sprawdźmy może działanie programu. Może wpiszmy błędną.
Widzieliśmy, że program wyświetla działania i możemy wpisywać wyniki oraz podaje nam komunikaty, czy dobra odpowiedź, czy zła, ale nie liczy nam punktów za wykonanie prawidłowo działania. Aby to zrobić, musimy dodać z kategorii zmienna blok ustaw liczba punktów. Umieszczamy go bezpośrednio po bloku z zieloną flagą. Zostawiamy wartość zmiennej na zero, ponieważ chcemy, aby po każdym uruchomieniu gry program liczył punkty od zera. Musimy dodać jeszcze jeden blok zmień liczba punktów o jeden, który po prawidłowej odpowiedzi będzie zwiększał punkty o jeden. Widzimy, że dodaje punkty. Wpiszmy teraz błędną odpowiedź. Widzimy, że nie policzył punktów. Tak jak widzimy, program podał nam dziesięć działań. Prawidłowo wykonaliśmy tylko dziewięć. Stąd nasza liczba punktów dziewięć. W naszej grze dobrze by było, żeby po zakończeniu gry duszek powiedział, ile zdobyliśmy punktów w dymku. W związku z tym pod blokiem powtarzaj dziesięć dodamy z kategorii wygląd powiedz cześć. W miejscu tekstu umieścimy blok z kategorii wyrażenia połącz apple i banana. W miejsce apple piszemy liczba zdobytych punktów.
A w miejscu banan umieścimy zmienną liczba punktów. Dołączymy blok kończący działanie skryptu w kategorii kontrola. Zatrzymaj ten skrypt. Sprawdźmy działanie programu. Wpiszmy może błędną odpowiedź. Punkty nie zostały policzone, czyli jak na razie działa dobrze. Program na koniec wyświetla komunikat o liczbie zdobytych punktów, czyli wszystko działa prawidłowo.